Carina dobrze zaczęła mecz z Goczałami i szybko stworzyła sobie niezłe sytuacje. Alessio Valion nie dał jednak się zaskoczyć między innymi Mateuszowi Szeli. Tymczasem w dwudziestej trzeciej minucie wynik spotkania otworzył L K S, a na listę strzelców wpisał się Nikolas Wróblewski. Goście prowadzili zaledwie pięć minut. Gubinianie wyrównali po akcji, którą niefortunnie zamknął Mikołaj Rabczak, pakując piłkę do własnej bramki. Przed przerwą gospodarze mieli kolejne okazje, ale Kacper Staszkowian czy Szela nie zdołali pokonać Waliona.
Mieliśmy dużo okazji, tylko no, moim zdaniem no może dobra postawa bramkarza, może trochę za słabe nasze strzały, ale wyszedł jeden gdzieś po wrzutce samobój i, i, i to na tyle.
Uważam, że Carina była bliżej e, prowadzenia w pierwszej połowie niż my. E, w drugiej połowie ten mecz sobie ułożyliśmy tak, jak chcieliśmy, jeśli chodzi o grę.
Po przerwie sytuacja Cariny mocno się skomplikowała, bo w pięćdziesiątej czwartej minucie bezpośrednią czerwoną kartką ukarany został Szela. Osłabieni Gubinianie mądrze się bronili, nie pozwalając rywalom stworzyć dogodnej okazji. Ale w drugiej minucie doliczonego czasu gry L K S przeprowadził kontrę, w polu karnym główkował Łukasz Piszczek, piłki dotknął jeszcze Radosław Kruppa i tak komplet punktów pojechał na Śląsk.
Zadecydowało gdzieś doświadczenie i czucie boiska, w którym sektorze się znaleźć w odpowiednim momencie i Niko fajnie mnie znalazł i, i mogłem oddać strzał z głowy.
Myślę, że to był tylko i wyłącznie fart i, i nic więcej. To nie, nie, nie było też gdzieś tam jakichś yy, sumy błędów yy, z naszej strony, yy, jak w przypadku utraty przykładowo pierwszej bramki.
Spośród innych lubuskich trzecioligowców cenne zwycięstwo, trzecie z rzędu na swoim terenie, odniosła Warta Gorzów, a Stal Jasień przegrała w Kluczborku, tracąc bramkę w dziewięćdziesiątej minucie. Na uwagę zasługuje także wysoka wygrana Górnika Polkowice. W czołówce tabeli bez zmian. Prowadzący Górnik Polkowice ma dwa punkty przewagi nad Lechią Zielona Góra i Spartą Katowice. Warta Gorzów awansowała na dziesiątą pozycję i wyprzedza Carinę Gubin. Stal Jasień pozostaje na przedostatnim miejscu.